Witajcie kochani, tu Olga Bielska. Zapraszam na tutorial, w którym pokażę, jak wykonać album z całych kartek A4, właściwie nie wymagający przycinania papieru. Album będzie miał wymiary 21 na 21 cm, czyli tak jak krótsza krawędź kartki A4. Pracę rozpoczynam od wykonania harmonijki. Do bigowania wykorzystam trymer. Jest to taki śmieszny sposób dla osób, które nie posiadają tablicy do bigowania. Ja tą tablicę mam, ale jest duża i ciężka i kłopotliwa przez to, więc często biguję przy użyciu trymera, czyli układam papier równo z centymetrem i dłutkiem biguję w miejscu, gdzie jest rowek na ostrze. I tą harmonijkę robię co 2 cm, czyli odmierzam paski o szerokości 2 cm. W ten sposób powstanie album z 6 stronami, dokładnie z 4 plus 2 okładki, ale ponieważ na wewnętrznych stronach okładki też będą zdjęcia, więc zaliczam je także jako strony albumowe.
Zbigowaną kartkę będę składać w harmonijkę tak jak pokazane jest na filmie. Czyli dwie zakładki, nazwijmy to w lewą stronę. Następnie przekładam papier w drugą stronę i jedno zagięcie wykonuję po przeciwnej stronie. I ponownie wracam do poprzedniego i dwie w tą stronę w lewą. Przekładam papier na drugą stronę i następną harmonijkę biguję po drugiej stronie. I ponownie wracam, tak jak było na początku. Dwa paski w lewą stronę, przekładam papier i trzecie bigowanie po drugiej stronie. I w ten sam sposób postępuję do końca. Po złożeniu zgięć, zgodnie ze zgięciami, otrzymuję taką harmonijkę, do której później po sklejeniu będę mocowała strony albumowe. Przechodzimy do sklejania harmoniki. Sklejamy harmonikę w tych miejscach, gdzie są te wgłębienia powstałe po złożeniu. Dobrym rozwiązaniem do takiego klejenia jest właśnie cieniutka taśma dwustronna, chociaż klej również się sprawdza. Jednak lepiej jest dać chwilkę, zanim on porządnie wyschnie, zanim przejdzie się do kolejnego etapu.
Harmonijka albumowa gotowa. Teraz czas na wykonanie stron. Każda strona albumowa będzie składała się z dwóch kartek A4. Takich kartek do wykonania całego albumu potrzebuję 12. Biguję każdą kartkę A4 w odległości 21 cm. Powstaną w ten sposób strony albumowe o wymiarach 21 na 21 cm.
Kolejnym etapem jest sklejenie stron albumowych. Moje strony będą po prostu z kieszonką w środku. Czyli składam dwie kartki A4 i przyklejam tą zagiętą część do drugiej kartki. Nakładam taśmę tak jak widzicie to na filmiku, czyli wzdłuż krawędzi, a następnie na tych krótkich odcinkach zgiętego paska. I jeszcze odrobinkę na środku, żeby nam to nie odstawało. Zdejmuję taśmę i będę sklejać te dwie kartki ze sobą. Dla osób niewprawionych polecam klejenie nie taśmą, a klejem, ponieważ tutaj nie ma możliwości przesunięcia. Jeżeli przyłożymy taśmę krzywo, no to już nie ma tutaj możliwości poprawienia, wyrównania, a klejem mamy jeszcze tą chwilkę, żeby tą stronę wyrównać. Mamy w ten sposób sklejone już dwie strony. Teraz muszę przykleić taśmę na dole, w środku, między zgięciami. Na górnej części taśmy nie przyklejam, ponieważ to będzie kieszonka i musi odstawać. Teraz brakuje jeszcze taśmy na tym małym elemencie złożonym.
I tutaj ważna uwaga, przyklejamy taśmę 2 cm od brzega. Tutaj ta część będzie przyklejana do harmonijki, więc na tym kawałku nie przyklejamy taśmy. Tu musi być wolna przestrzeń, 2 cm. Sklejamy ze sobą strony i gotowe. Jedna kieszonka albumowa. A tak, jeszcze zapomniałam tutaj na górze skleić, więc jeszcze taki mały paseczek od górnej części też zostawiamy 2 cm, nie do samego brzegu, tylko tak mniej więcej 2 cm od brzegu kartki. I w tej chwili już strona jest gotowa, możemy ją wkleić do harmonijki. I tutaj też nie jest łatwo, jeśli chodzi o wklejanie na taśmę, bo trzeba to zrobić precyzyjnie. Polecam raczej dla osób wprawionych już w klejeniu. Dla osób początkujących radziłabym zastosowanie kleju, gdzie mamy właśnie te kilka sekund, żeby to poprzesuwać. I teraz harmonijkę po przyklejeniu taśmy z jednej i z drugiej strony tak sobie układam, właśnie zginam w bok i będę ją wsuwać tutaj w to miejsce, gdzie jest niesklejona strona. Odchylam, umieszczam brzeg harmonijki i dociskam. Gotowe. Można jeszcze docisnąć krawędzie, żeby się ładnie wszystko zginało. I w ten sam sposób przyklejam pozostałe trzy strony w środku albumu.
Tu jeszcze raz w przyspieszeniu pokażę Wam, jak skleić strony. Sklejanie okładki. Tutaj nie zostawiamy już żadnej kieszonki, więc sklejamy strony po prostu ze sobą od dołu i od góry, pamiętając oczywiście o tej krawędzi 2 cm, która ma być niedoklejona, ponieważ tam będziemy właśnie wsuwać harmonijkę albumową. Tutaj ja zastosowałam tylko dwie warstwy papieru wizytówkowego i jeszcze zapomniałam wspomnieć, że to jest papier wizytówkowy o gramaturze 250. Jeżeli ktoś by chciał mieć okładki sztywniejsze, to można jeszcze w środek dokleić jeszcze jedną warstwę papieru wizytówkowego, ale mi się wydaje, że to i tak już będzie wystarczająco sztywne, ponieważ papier, którego użyję do oklejania, również będzie gruby, również będzie miał gramaturę 250, więc ta okładka będzie już sztywna dość. Jednak gdyby ktoś chciał do oklejania użyć bardziej cienkiego papieru o mniejszej gramaturze, wtedy polecam jeszcze jedną kartkę A4 skleić ze sobą i to już, myślę, będzie wystarczająco grubość.
Tak prezentują się sklejone strony z harmonijką. Pozostało wykonać grzbiet albumu. Do wykonania grzbietu będę wykorzystywać kawałek bermaty. Najpierw mierzę sobie, jaką szerokość ma mój grzbiet. Następnie przycinam bermatę o długości taką, jaką ma album, czyli w tym przypadku będzie to 12 cm. Natomiast w szerokości mój kawałek bermaty pomniejszam o 1 cm jak szerokość grzbietu. Następnie biorę stronę A4 i biguję ją. Ułatwi mi to po prostu oklejanie tej bermaty. Tutaj już nie ma większego znaczenia, jaką odległość zastosujemy. U mnie jest to po prostu 2 cm. Następnie biguję na tą szerokość, jaką ma grzbiet albumu, czyli u mnie to było 9,5 cm bodajże, o ile dobrze pamiętam. Biguję, następnie odcinam niepotrzebny kawałek papieru. Składam. I to właściwie są jedyne cięcia wykonane podczas pracy tego albumu, to właśnie dotyczące oklejenia grzbietu. Następnie, ponieważ taśma już mam na wykończeniu, za chwilę mi się zresztą, jak zobaczycie, za chwilę skończy, dlatego też używam kleju do przyklejenia bermaty i przyklejam ten kawałek bermaty na środku, tak żeby tak po pół centymetra nie dochodziły do tych bigowań na kartce. Następnie tutaj doginam papier równo z bermatą i w ten sam sposób z drugiej strony. I teraz jeszcze odcinam tutaj nadmiar papieru, a następnie tutaj wycinam pod skosem do punktu łączenia zgięć, bigowań znaczy się, i odcinam, czyli pod skosem do punktu bigowań i pod skosem. W ten sposób jak na filmie. Teraz te boczne krawędzie należy skleić.
I w ten sposób uzyskamy gotowy grzbiet do albumu. Po sprawdzeniu, czy grzbiet pasuje rozmiarem, po prostu należy go przykleić. Rozkładam album na płasko, smaruję dużą ilością kleju. Tu ważne, żeby to zrobić dość dokładnie, żeby całość pokryć klejem, całą powierzchnię. Dlatego dobrze sobie pomóc, na przykład rozprowadzić ten klej, żeby on był równomiernie rozsmarowany. I teraz przykładamy grzbiet do albumu, dociskamy, dajemy mu chwilę na to, żeby klej związał, przekręcamy na drugą stronę i teraz te przestrzenie pomiędzy kartami należy jeszcze dodatkowo docisnąć, żeby tam wszystko ładnie się przykleiło, żeby te przestrzenie między kartami wszystkie były dobrze doklejone, żeby tam coś w powietrzu nie wisiało. Dlatego dociskamy strona po stronie. Dobrze jest zostawić album na godzinkę, żeby to wszystko ładnie wyschło i w ten sposób album już jest gotowy. Można przystąpić do ozdabiania. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Żegnam się z Wami serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Buziaki, pa!